Się to czekajcie, muszę coś zrobić. Czy. Nowe źródło. Czcionka 70. O kurwa, da się większe niż 72? Jeszcze nie kapcem? O kurwa, ale piękna czcionka z tego wyszła. No dobrze, skoro to już mam ze sobą. Wydaje mi się, że możesz zrobić jeden ze speców i możesz mieć dwa kanony. Mogę mieć dwa kanony B, C? A, A, B, B.